James Allen, Tak jak myśli człowiek. Rozdział 2. Wpływ myśli na sytuację człowieka. Część druga. Podążając za najskrytszymi pragnieniami, aspiracjami i myślami, którymi pozwala się zdominować, uganiając się za błędnymi ognikami nieczystych wyobrażeń lub konsekwentnie podążając ścieżką dobrych, szczytnych dążeń, człowiek doprowadza wreszcie do tego, że owe czynniki wydają swoje owoce i urzeczywistniają się, przybierając postać zewnętrznych warunków życia danej osoby. Prawa rozwoju i dopasowania mają uniwersalny charakter. Ludzie są niecierpliwi, gdy w grę wchodzi zmienianie na lepsze położenia, w jakim się znajdują. Choć z drugiej strony nie chcą zmieniać w taki sposób siebie, przez co tkwią w pułapce. Człowiek, który nie wzdryga się przed ukrzyżowaniem samego siebie, nigdy nie będzie miał problemów z osiągnięciem celów, na których skupi się jego serce. Ta zasada dotyczy zarówno doczesnych, jak i niebiańskich rzeczy. Nawet gdyby zdobywanie majątku było jedynym celem jakiejś osoby, również i ona musi się przygotować na wielkie, osobiste wyrzeczenia, nim uda się jej zrealizować takie dążenie. Cóż zatem należy powiedzieć o kimś, kto chciałby prowadzić dobre, zrównoważone życie? Wyobraźmy sobie człowieka, który jest niezwykle ubogi. Bardzo zależy mu na tym, by jego otoczenie i warunki mieszkaniowe zmieniły się na lepsze, lecz przez cały czas miga się od pracy i uważa, że ma prawo podejmować próby oszukiwania swojego pracodawcy, gdyż ten za mało mu płaci. Ten biedak nie rozumie najprostszych fundamentów zasad będących podstawą prawdziwej pomyślności. I nie tylko jest całkowicie niezdolny do wydźwignięcia się ze swojego ubóstwa, ale w istocie przyciąga jeszcze większą nędzę poprzez rozpamiętywanie gnuśnych, zwodniczych i tchórzliwych myśli, a także działanie na ich podstawie. Wyobraźmy sobie człowieka, któremu dokuczają bóle, uporczywa choroba będąca następstwem obżarstwa. Ten ktoś jest gotów wydać mnóstwo pieniędzy na leczenie, ale nie chce zrezygnować ze swoich niepohamowanych pragnień dotyczących jedzenia. Pragnie zaspokoić swoje zamiłowanie do wyszukanych i sztucznych potraw, a zarazem cieszyć się dobrym zdrowiem. Ów człowiek jest kompletnie niezdolny do zachowania zdrowia, gdyż nie nauczył się jeszcze podstawowych zasad zdrowego życia.
Wyobraźmy sobie pracodawcę, który stosuje oszukańcze metody, by unikać płacenia minimalnych obowiązujących stawek, a w nadziei na zwiększenie swoich zysków ogranicza pensję swojej kadry. Taka osoba jest całkowicie niezdolna do zapewnienia sobie pomyślności. A gdy zbankrutuje, zarówno jeśli chodzi o reputację, jak i o dobra materialne, zrzuca winę na okoliczności, nie zdając sobie sprawy z tego, że sama doprowadziła do takiej sytuacji. Twoje myśli budują twoje życie nawet wtedy, gdy czujesz, że wszystko wali ci się na głowę. Są takie dni, kiedy patrzysz na swoje życie i masz ochotę powiedzieć: serio? To ma być to dorosłe szczęście? Ten cały sens i spełnienie? Patrzysz na zlew pełen naczyń, na dzieci, które kłócą się o ładowarkę, na męża, który akurat wtedy nie słyszy, że prosisz go o pomoc i myślisz, że świat chyba sobie z ciebie żartuje. A potem widzisz koleżankę z internetu, jakąś Ankę albo Kaśkę, która uśmiecha się na tle idealnej kuchni, robi poranny jogging i mówi, że wszystko zaczyna się w głowie. I masz ochotę przewrócić oczami tak mocno, że zobaczysz swój mózg od środka. Bo jak tu myśli mają cokolwiek zmienić, skoro życie wali po głowie jak deszcz po parapecie w listopadzie? I tutaj, moja droga, wchodzi James Allen, filozof sprzed ponad 100 lat, który mówi coś, co brzmi jak prowokacja, jak policzek, a jednocześnie tak ostry i zbawienny kubeł zimnej wody. Mówi: nie przyciągasz tego, czego pragniesz. Przyciągasz to, czym jesteś. Jeszcze raz. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz. Przyciągasz to, czym jesteś. Brzmi okrutnie, ale zaraz ci pokażę, że to jest uwalniające. Jak rozpięcie jednego guzika przy zbyt za ciasnej sukience. Usiądź wygodnie. Ten tekst będzie długi, bo to temat jest, który jest dla nas ważny, dla takich kobiet jak ty. Zmęczonych, przeciążonych, ale z sercem, które wciąż chce coś więcej.
Świat nie karze cię za okoliczności. Świat ci pokazuje, kim jesteś. Brutalne? Tak. Prawdziwe? Jeszcze jak. Allen pisze, że okoliczności nie są naszym wrogiem ani nagrodą. To lustro. Takie trochę jak lustro w przymierzalni w Pepco. Niby wiesz, że to tylko odbicie, ale potrafi zaboleć. Jeśli w naszym wnętrzu jest bałagan, taki niewidzialny, mentalny, emocjonalny, to prędzej czy później objawia się on na zewnątrz. I nie chodzi o winę, chodzi o prawo przyczyny i skutku. To tak jak z kuchnią. Możesz marzyć o porządku, ale jeśli codziennie odkładasz sprzątanie, bo jesteś zmęczona, i słusznie, to zlew nie posprząta się z samej wdzięczności za to, że jesteś dobrą osobą. Trzeba inaczej podejść do źródła. Tym źródłem, według Allena, są myśli. Nie te, które wypowiadasz na głos. Te głębokie, skryte, wstydliwe, zakopane jak stare buty ogrodowe w szafie. Te myśli, które mruczą. Nie zasługuję na spokój. Jestem beznadziejna w organizacji. Moje życie i tak się nie zmieni. Nie umiem być systematyczna. Po co próbować? Przecież zaraz i tak wszystko rozwalę. To one rządzą, a nie te piękne afirmacje, które powtarzasz przez 30 sekund, a potem wracasz do rzeczywistości. Myśli działają jak małe niewidzialne ogniki. Potrafią prowadzić albo zgubić. Allen używa metafory błędnych ogników. To takie światła, które w nocy wyglądają jak obietnica drogi, ale prowadzą prosto na bagna. Każda z nas zna takie ogniki. Po co mam zaczynać dietę, plan, porządki, skoro i tak nie wytrwam? Zasłużyłam na coś słodkiego, bo miałam ciężki dzień. Nie mam talentu, więc nie zacznę biznesu. Najpierw muszę mieć idealne warunki, dopiero potem ruszę. Niby niewinne, niby logiczne, a jednak prowadzą tam, gdzie czujesz frustrację i rezygnację. I nagle orientujesz się, że twoje życie wygląda dokładnie jak twoje najczęściej powtarzane myśli. Bo myśli nie są jak chmurki, które sobie płyną. Myśli są jak nasiona. Jeśli powtarzasz coś w głowie przez lata, to tam musi coś urosnąć. Nawet jeśli tego nie chcesz. Okoliczności nie są karą, one są skutkiem.
Allen pisze jasno. Człowiek, który żyje niskimi, chaotycznymi, destrukcyjnymi myślami, nie budzi się nagle świętym. I odwrotnie. Człowiek o czystych intencjach, dobrym sercu i sensownych nawykach nie ląduje niespodziewanie w więzieniu. My rozumiemy to intuicyjnie. Przykład? Taki bardzo życiowy. Wyobraź sobie kobietę, która od lat powtarza sobie, że jest do niczego, że nie zasługuje na odpoczynek, że jej potrzeby są mniej ważne niż potrzeby wszystkich wokół. Czy naprawdę zaskoczeniem jest, że ona jest przemęczona? Że jej granice są zadeptywane jak trawa na wiejskim festynie? Że jej życie wygląda jak niekończący się dyżur pielęgniarski? To nie jest kara. To logiczny skutek myśli, które trzymała w sobie przez lata. Nie dostajemy tego, o co prosimy. Dostajemy to, na co jesteśmy przygotowane. To zdanie Allena jest jak granat wrzucony do naszej współczesnej kultury manifestacji i afirmacji. Człowiek nie dostaje tego, o co się modli i czego pragnie. Dostaje to, na co zapracował swoją wewnętrzną postawą. Czy jeśli myślisz, chcę spokoju, ale twoje codzienne decyzje to chaos, pośpiech, samozaniedbanie i gaszenie cudzych pożarów, to spokój nie ma jak się do ciebie przedrzeć. Jeśli mówisz, chcę pieniędzy, ale żyjesz w przekonaniu, nie zasługuję, inni mogą, a ja nie. Trzeba ciężko harować, a nie mądrze działać, to pieniądze odbijają się od ciebie jak piłka od ściany. Jeśli mówisz, chcę bliskości, ale w głębi nosisz przekonanie, że ludzie zawodzą, że lepiej nie ufać, że trzeba robić wszystko samemu, to trudno zbudować relacje, nawet jeśli bardzo chcesz. Ludzie walczą z zewnętrzem, bo boją się dotknąć wnętrza. To jest fragment Allena, który mnie osobiście rozłożył na łopatki. On pisze, że człowiek potrafi z całej siły walczyć z okolicznościami, pracować więcej, robić więcej, starać się bardziej, a jednocześnie pielęgnować w sercu przekonania, które sabotują wszystko. I to jest coś, co kobiety robią perfekcyjnie. Chcą odpoczynku, ale nie pozwalają sobie usiąść. Chcą wsparcia, ale odbierają je jako oznakę słabości. Chcą zmiany, ale boją się, że bliscy zareagują źle. Chcą zadbać o siebie, ale noszą poczucie winy większe niż torba z Biedronki po sobotnich zakupach.
To jest właśnie walka z okolicznościami. Próbujemy naprawiać świat, nie naprawiając wewnętrznych źródeł. To tak, jakbyśmy miała lustro zamiast umyć twarz. Niby ładnie, ale problem pozostaje. Dlaczego tak trudno zmienić swoje życie? Bo najpierw trzeba zmienić siebie. Allen pisze coś, co brzmi jak instrukcja obsługi naszego życia. Człowiek, który nie wzdryga się przed ukrzyżowaniem samego siebie, nigdy nie będzie miał problemu z osiągnięciem celu. Człowiek, który nie wzdryga się przed ukrzyżowaniem samego siebie, nigdy nie będzie miał problemu z osiągnięciem celu. Czyli trzeba zrezygnować z części starych wersji siebie. Tak jak zrzuca się za małą sukienkę, która już dawno nie pasuje, tylko człowiek ją nosi z sentymentu. To boli. Tak, to boli jak szczepionka, ale chroni na lata. Zmiana wymaga rezygnacji z wygodnych wymówek, pożegnania niektórych nawyków, odpuszczenia roli martyr, matki, bohaterki. Odwagi, by powiedzieć koniec. Odpowiedzialności za swoje myśli. I to jest trudne. Ale jest i dobra wiadomość. Nikt, nikt nie wymaga, byś zrobiła to w jeden dzień. Zmiana to nie rewolucja. To codzienne, malutkie przesunięcia. Takie mikrokroki, które wydają się niczym, ale po roku zamieniają twoje życie w nowy krajobraz. Dlaczego ludzie stoją w miejscu? Bo trzymają w sercu coś, co sabotuje ich marzenia. Allen podaje trzy przykłady. I ja je przełożę na nasz język, na język kobiet, które znamy, bo każda z nas była jedną z nich. Przykład pierwszy. Biedak, który narzeka, ale nie zmienia siebie. To ta kobieta, która mówi, chcę lepszej pracy, ale wciąż powtarza, nie nadaje się do niczego. To ta, która mówi, chcę więcej pieniędzy, ale boi się poprosić o podwyżkę, bo jest niewystarczająco dobra. To ta, która mówi, moje życie się nie zmienia, ale jej myśli krążą wokół deficytu, strachu, poczucia winy i czucia, że inni mają łatwiej.
Takie myśli nie prowadzą do obfitości. One prowadzą do tego, że człowiek stoi w miejscu, a świat mu odjeżdża jak autobus, do którego nie zdążył dobiec. Przykład drugi. Człowiek chory, który chce zdrowia, ale trzyma się swoich przyzwyczajeń. To my. Kobiety, które chcą odpocząć, ale czują się winne, kiedy siadają. Które chcą spokoju, ale upychają w grafik wszystko na styk. Które chcą równowagi, ale mówią, jeszcze to zrobię, tylko to jedno. Pragnienia nie wystarczą. Trzeba zmienić codzienność. Przykład trzeci. Pracodawca, który oszukuje, a potem płacze, że mu nie wychodzi. To metafora wszystkich sytuacji, gdy chcemy efektu, nie zmieniając mechanizmu. Czyli na przykład chcę bliskości, ale nie mówię o swoich uczuciach. Chcę wsparcia, ale robię wszystko sama. Chcę szacunku, ale nie stawiam granic. Chcę pieniędzy, ale nie uczę się, jak nimi zarządzać. Chcę spokoju, ale pielęgnuję chaos. To nie jest kara. To skutek niespójności między tym, co mówię, a tym, co robię i tym, w co wierzę. Człowiek nie ląduje w przytułku lub w więzieniu z powodu tyranii przeznaczenia lub okoliczności. Trafia tam, gdyż przemierzał ścieżkę niskich myśli i pragnień. Człowiek o czystym umyśle nie staje się też nagle zbrodniarzem za sprawą wpływu jakiejś zwyczajnej, zewnętrznej siły. Od dawna pielęgnował zbrodnicze myśli w swoim sercu, a gdy nadarzyła się sposobność, ujawniły się one z całą swoją skumulowaną siłą. Okoliczności nie decydują o losie człowieka. Co najwyżej pokazują mu one, kim jest. Nie mogą istnieć żadne okoliczności związane z pogrążaniem się w przywarach i towarzyszących im cierpieniach, jeśli nie liczyć złych skłonności. Podobnie i rozwijanie cnót oraz czystego szczęścia nie jest możliwe bez nieustannego rozwijania szlachetnych aspiracji, a zatem człowiek jako pan i władca myśli jest twórcą samego siebie, a także osobą kształtującą i budującą własne otoczenie. Dusza osiąga dojrzałość w chwili narodzin, a potem na każdym kroku tej ziemskiej pielgrzymki przyciąga takie kombinacje okoliczności, które ujawniają jej charakter. Odzwierciedlają one jej czystość lub nieczystość, jej zalety i słabości.
Ludzie nie przyciągają tego, czego pragną, lecz to, czym są. Ich zachcianki, kaprysy i ambicje są udaremniane na każdym kroku, lecz ich najskrytsze myśli i pragnienia są podsycane własnym pokarmem, czy to plugawym, czy też czystym. Boskość, która kształtuje nasze cele, znajduje się w nas samych. Jest sednem naszej jaźni. Człowiek własnoręcznie zakuwa się w kajdany myśli i działania są strażnikami przeznaczenia. Jeśli są niskie, zaprowadzą daną osobę do więzienia. Są również aniołami wolności. Zapewniają wolność, o ile tylko są szlachetne. Człowiek nie dostaje tego, czego pragnie i o co się modli, lecz to, na co zapracował. Jego życzenia i modlitwy spełniają się i są wysłuchiwane tylko wtedy, gdy harmonizują z jego myślami i działaniami. Jak zatem należy rozumieć w świetle tej prawdy walkę z okolicznościami? Te słowa oznaczają, że człowiek nieustannie buntuje się przeciwko zewnętrznym skutkom, podczas gdy przez cały czas pielęgnuje i chroni przyczynę znajdującą się w jego sercu. Ta przyczyna może przybrać postać świadomego występku lub nieświadomej słabości. Niezależnie jednak od tego, czym jest, ciągle niweczy wysiłek danej osoby, a zatem aż się prosi o zastosowanie jakiegoś środka zaradczego. Zaprezentowałem te trzy przykłady wyłącznie jako potwierdzenie prawdy o tym, że człowiek jest osobą kreującą swoje położenie. Aczkolwiek niemal zawsze czyni to nieświadomie, a choć dąży do pomyślnego celu, nieustannie uniemożliwia sobie jego realizację, gdyż sprzyja myślom i pragnieniom, które nie mogą pozostawać w harmonii z owym celem. Takie przypadki można mnożyć w różnych wariantach, niemal w nieskończoność. Lecz nie jest to konieczne, gdyż czytelnik, jeśli się na to zdecyduje, może prześledzić funkcjonowanie tych praw myśli we własnym umyśle i życiu. A dopóki tego nie zrobi, zwyczajne fakty zewnętrzne nie mogą mu posłużyć za podstawę rozumowania. Najważniejszy wniosek? Twoje życie zmieni się dokładnie wtedy, gdy zmieni się twoje wnętrze. To nie jest łatwe. To nie jest szybkie. To nie jest przyjemne. Ale jest prawdziwe. Jest wyzwalające, bo oznacza jedno. Nie jesteś ofiarą losu, jesteś ogrodniczką swojego życia. Możesz zmienić ziemię, możesz zmienić nasiona, możesz zmienić sposób podlewania.
Nie wszystko jest pod Twoją kontrolą, wiadomo. Są dzieci, są choroby, są rachunki, są obowiązki. Ale jednego nikt Ci nie zabierze. Twojego wpływu na to, co nosisz w sobie i czym karmisz swój dzień. Jak zacząć tą zmianę, jeśli jesteś zmęczona życiem? Nie afirmacjami, nie wizualizacjami, nie muszę. Zacznij od rzeczy najprostszej. Obserwuj swoje myśli. Przez jeden dzień. Nie zmieniaj ich. Nie poprawiaj ich. Tylko zobacz, co tam siedzi. Zobacz, jakie zdanie pojawia się najczęściej. Zobacz, co mówisz do siebie w momentach stresu. Zobacz, jakie myśli przychodzą ci do głowy rano, zanim wstaniesz. Te myśli są jak korzenie. To od nich zacznij. Bo jeśli w sercu masz przekonanie, że nie zasługujesz, że nie umiesz, że nie wytrwasz, to nawet najlepsze narzędzia będą bezużyteczne. A jeśli zaczniesz zmieniać te korzenie, całe twoje drzewo życia zacznie się prostować. Twoje życie nie jest sumą okoliczności. Ono jest sumą twojej wewnętrznej postawy. To nie jest tekst o winie. To tekst o mocy. O twojej mocy. Nawet jeśli czujesz, że jesteś wyczerpana jak słoik kremu do twarzy na koniec miesiąca. Zmiana jest możliwa. To nie slogan. To fakt. Każdy dzień jest jak kartka w zeszycie. Możesz na niej zapisać coś nowego. Jedno zdanie, jedną myśl, jedną decyzję. Wiesz co? To wystarczy. Nie musisz od razu przenosić gór. Wystarczy, że dziś przesuniesz jeden mały kamyczek, ten, który masz w swoim wnętrzu. Ostatnie słowo. Jesteś twórczynią, nawet jeśli nikt ci tego nie powiedział. Jesteś kobietą, która dźwiga więcej niż ktokolwiek widzi. A mimo to wciąż masz w sobie miejsce na marzenia. To oznacza jedno. Twoja dusza jest silniejsza niż okoliczności. Allen miał rację. Człowiek jest twórcą samego siebie. I ty też jesteś. Nie przez perfekcję, nie przez kontrolę, nie przez robienie wszystkiego idealnie, ale przez jedną, jedyną, najważniejszą rzecz. Myśli, które wybierasz codziennie.
To nie jest proste, ale jest możliwe. A ja wierzę, że Ty już zaczynasz. Dziękuję, że zostałaś ze mną do samego końca. Naprawdę czuję to tak, jakbyśmy siedziały razem przy kubku gorącej herbaty, a świat na chwilę zwolnił. Jeśli masz ochotę dorzucić swoją cegiełkę do tego, co tworzę, możesz wesprzeć mnie na Buy Coffee To. Link czeka na Ciebie w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już nie mogę doczekać się naszego następnego spotkania.